To ona mówi, że odchodzi. Mówi, że nie może już. Niby w, niby w takim pośpiechu żyć. A, że ma dość internetu, dość telewizji. Po uszy tych wszystkich kabli, wtyczek, frajer srajerów, bluetooth, bluetoothów. Że jej się kojarzy z wygaszaczem ekranu. I jak na mnie patrzy, to, to nie może się skupić na, na tekście świata. Yy, I że odchodzi. I będzie teraz żyła unplugged po całości. Unplugged. Kurwa. Żyła będzie. To ją zaprosiłem do siebie na ostatni czacik. I pokazałem jej znaczenie słowa monogamia. W praktyce.
Piąty Międzynarodowy Festiwal Opowiadania od piątego do jedenastego października we Wrocławiu. Zapraszamy.